Siemano widzowie, dzisiaj odcinek z Bedwarsów. Zagramy sobie czwóreczki. No czerwony sobie dołączmy. O, spoko mapa. Może zrobię beda, albo nie. Nie lubię ogólnie beda robić. To jest pierwszy film z Bedwarsów. No ja nie gram jakoś za dobrze, także nie gadajcie, że gram słabo. No, możecie gadać, ale nie piszcie w komentarzach, tak, no bo i tak wam mówię, słabo gram. Nie umiem się w ogóle klepać. Budować się umie, ale klepać już nie. Ale fajna mapa nawet. Ja ją lubię. Ogólnie to jest moja myszka. Taka gamingowa, można powiedzieć. Czekajcie, może ustawienia. Dobra. Nie, nie. Nie, nie. Nie robię tak, że wyrzucam. A, budujmy się stąd. Tam przywołało województwo. Dobra, ziombel jest dobry. Oni nie czają bazy. Dobrze, dobrze ziom. Dobrze ziombel. Ej, ziombel czai bazę, on jest dobry. Nie chciałem zniszczyć łóżka. Ja jestem od budowania, powiem szczerze. Nie od...
O! Dobra, nie idę. 8, 7, 6, 5, 3. Dobra, będziemy mieli mieczyk. Lecimy. Oj, niebieski! Ło! Dobra, szybko, szybko, szybko. Sorry. A dobra, idę sobie pozbierać na... Jak to się nazywa? No tego. Mieczola. Żelaz. A dobra, żelazko mamy. Mi się po co? Najbardziej się... Oj, ale tu Sigmowo napisał. Dobra, ja sobie fireballika kupię. Sorry, że mam skina dziewczyny, ale nie umiem ustawiać skinów w Minecrafcie. Dobra, biorę. Aha, jestem sam. Jaki wstyd, nawet żółci nie skinęli tak szybko. No cringe'owa. <laughs> Jaki bambik. Może się film wyłączyć, ale wtedy zrobimy nowy. Ja zrobię, znaczy się. Ja ten most wolę niszczyć. Jakby ktoś szedł. Dobra. Jeszcze jest... Nie, dobra. O, idealnie jestem. Dobra. Gramy następną rundę. Ja jeszcze nie wiem, jaka jest mapa. Super. Autograf naprawię. Autograf. Dobra, teraz ja będę robił beda.
Ale szybciej tu czekajcie, no. Teraz się będą może częściej pojawiać odcinki, nie wiem, zobaczę. A 6 minut już trwa odcinek? Serio? 7 nawet. Sobie zobaczymy na telefon. Zrobię tego beda. Mam nadzieję, że się Wam spodoba odcinek. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Subskrypcję, jak tam wolicie. Choć wolałbym, żebyście subskrypcję zostawiali niż łapki w górę. Chociaż łapki w górę też są dobre. Ale już wolę te suby, wiecie. Boże. <laughs> Głupio napisałem. Aha! Ja nie mogę, dwie osoby kampią. Skibidi synek, skibidi, skibidi synek. Skibidi synek. Nie mamy łóżka? Czy mamy? O! Dobra, żyje. Aha, what a sigma. Towarzyszu. Dobra, jest dobrze. Na razie. Jeszcze nie przegraliśmy. Teraz drewno czy co? No ten glina. Aha, a kto to zniszczył? Przepraszam bardzo, kto to zniszczył? Pewnie ktoś z mojego teamu.
Albo wiecie co, zagram sobie dwójki. Ja czwórek nie lubię. Bo na trójkach nie gra. A solo. Rooftop. To jest ogólnie spoko mapa. Oj, poczekajmy sobie. Obuduję kamieniem endu i tyle. Czy muszę 40 żelaza uzbierać? Ej, mój dawny ekwipunek to był żelazny miecz i stak wełny. I fireball. No. I tyle. Co zginąłem. Ej. Sorry. O, dołączają w końcu. Od razu pewnie przyjdą po mnie, mnie rozwalić, no proste. Ale trudno. No siema, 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 siema. Przywitaj się ze mną. Nie, aha, nikt nie wybrał ekp. A, siema. Sweep siema. Może jeszcze... Dzisiaj może też wrzucę odcinek z Robloxa. Zobaczę. Dobra, 4 drużyny będą tylko. Nie, 6, 7, 8, dobra. Najpierw 24 uzbieramy, bo jednak boję się, że ktoś do mnie przyjdzie. Chociaż to jest taka mapa, że nie od razu ktoś przychodzi, tylko potem. Wydaje mi się, bo ja tu często grałem. Dobra, niebieski jest spoko, idzie na diaksy. Dobra. Okazuje się, że trzeba kupić kilof. Sorry widzowie. Ale kilof i tak będzie przydatny. Nie? Kilof i tak bardzo będzie przydatny. 56.
I fireball. No i to jest mój dawny ekwipunek, tylko bez kilofa. Bez kilofa to jest mój dawny eku. Dawny eku. Czego gość pisze? Aha. Dobra, boję się, że ktoś zaraz do mnie przyjdzie, ten szary albo niebieski. O, szary już nie ma łóżka. Dobra, szaruś został zniszczony. O, ty! Ja się podejrzewam o przejście do mnie. Pewnie zaraz będzie mnie chciał. O, kupmy sobie. Gdzie złotko? O! Na razie to. A ty co? Aha! What a Sigma? 14 minut odcinka. Jak to szybko mija? Tak. Dobra, klepa się z nim. Wiecie co? Gram w Robloxa. Brookhaven. Ostatnio dostałem bana na jeden dzień, ale już go nie mam. Albo wiecie co, widzowie, ja kończę ten film, wstawię go i potem wrzucę film na Roblox. A.